Z reprezentantów Polski w konkursie indywidualnym na Mistrzostwach Świata. Szóste miejsce. Dobrze? Bardzo dobrze? Czy jednak ciut niedosytu w tobie jest?
Siódme! Siódme! <laughs> Nie szóste.
Siódme, zdecydowanie, jak najbardziej siódme, tak.
No, na pewno, no powiem tak, no, że liczyłem na pewno na więcej, no ale brakło mi takich właśnie, takich skoków z tych lepszych, z tej lepszej repertuaru. Ale no też dzisiaj byłem w sumie zadowolony z tego pierwszego, bo już tam trochę się właśnie takiej tej rotacji pojawiło, już tam chciało fajnie odlatywać. No także no w porządku, no tak naprawdę to moje najlepsze <clears throat> mistrzostwa świata w lotach, jakby nie patrzeć. No także im tak strach pomyśleć, co będzie za 2 lata, no kurde.
Nawet już za rok, bo to przecież w przyszłym roku następne Mistrzostwa Świata.
A no tak, no faktycznie, no to długo nie mamy, także to tak, no, człowiek im starszy, tym lepszy, nie, jak to się mówi.
No to zdecydowanie. Piotrek, ja się zastanawiam, bo te wszystkie twoje skoki były w miarę równe, w miarę stabilne, tylko brakowało im odległości. I tu jest pytanie, które muszę zadać, dlaczego?
No to tak, też tak zauważyłem. <laughs> Nie, no tak, tak jak mówiłem już, tam brakowało mi właśnie trochę, brakowało mi właśnie trochę takiej rotacji nad bulą i właśnie, no i wtedy jakby tam przekręciło, no to wtedy by było dużo, dużo lepiej, a tak właśnie wylatywałem i gdzieś mi te narty mi tak od razu rozpychało, kantowało. No i później właśnie nie było tej wysokości, no szybkość w miarę, no bo tam zdążyłem wykantować w dobrym miejscu te <laughs> narty, żeby jeszcze tam lecieć, no ale to no brakło tego właśnie tej takiej właśnie rotacji, żeby tam na dole szczególnie odlecieć, no bo tutaj na lotach, no to właśnie trzeba szybko przerotować, żeby na dole mieć tą szybkość i wysokość.
Słowo szybkość bardzo kojarzy się ze słowem szybko albo szybka. No to jak dzisiaj było z goglami twoimi, bo to też jest ciekawa historia.
O, jestem dzisiaj bardzo zadowolony z mojej pracy. Dzisiaj taki też był jeden z celów na dziś, żeby szybka mnie zaparowała. No, chodziłem sobie do kontroli, szybkę, gogle dawałem do kontroli osobno, pilnowałem, <laughs> żeby mi nie zawaliło, żebym coś widział, no ale no ja wiem, w sumie czy widziałem, czy nie widziałem, tak te same troszkę. <laughs>
No dobrze, to ostatnie pytanie o to, co jutro, bo mistrzostwa się oczywiście nie kończą. Jutro konkurs drużynowy. Patrząc na to, jak wy równo, stabilnie skaczecie, czujecie się kandydatami do podium?
No ja wiem, no, a bo to już przestali. Dobra. Ubiorę, bo mi zimno.
Dobrze. Tym bardziej, że trener patrzy.
A no, no. <laughs> A no, no dobra, już mnie przestrasował, trochę patrzy, to ja już zaraz nie wiem, co ja mam powiedzieć. <laughs>
Konkurs
A, no to jutro. No, znaczy no zobaczymy, no każdy pewnie będzie swoją pracę starał się wykonać i no i tyle, no tak naprawdę, no skoki są równe, dość dalekie, no także będziemy na pewno walczyć i no i zobaczymy, no i dobrze się bawić, no bo jeszcze o tej porze roku można poskakać na mamucie, także to fajnie, no pogoda super, elegancko śniegu dowaliło. Zimno, fajnie, no kurde, jak nie w zimie, no normalnie. <laughs>
Nic, tylko skakać. Dziękujemy, Piotrek, za dzisiaj. Do zobaczenia jutro. A jeżeli mogę